Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać album ślubny, kolejny mój album ślubny, który w zasadzie jest podobny do poprzedniego czarno-białego. E, podobny dlatego, że generalnie konstrukcja jest ta sama, konstrukcja kart jest ta sama, różnią się tak naprawdę tylko kolorystyką i wykorzystanymi papierami. W głównej mierze tego albumu wykorzystałam papiery z Actiona, z tej kolekcji Ceramic. E, te małe papiery piętnaście na piętnaście z Actiona. Jeszcze jeden taki blok papierów z Actiona, um, Basic Marble się nazywa, takie, takie fajne srebrno-białe i pomarańczowo-srebrne papiery. E, I papier z takiego bloczka, um, który ma wymiary trzydzieści na piętnaście, też tam w jednym miejscu zostały przeze mnie wykorzystane. Tutaj ułożyłam brzegi tym razem nie um, tapetą, a tekturą, znaczy przepraszam, tkaniną intraligatorską. No i całość wygląda w ten sposób. Tu moje logo oczywiście, napis album, wycięty e, ten granatowy pięć razy, ten złoty dwa razy i pociągnięty jeszcze glossy akcentem, żeby to się fajnie świeciło i było takie mocno trzy D. Otwieramy. W środku mamy okładkę, na której mamy po prostu naklejoną na tekturkach matę na zdjęcia. Z tyłu na tej ostatniej stronie tak samo jest tekturka, tekturkami podklejona mata na zdjęcia. W każdej karcie mamy kartę mniejszą ozdobioną dziurkaczem Cherish. No i na pierwszej stronie mamy ramkę za folią, kartę otwieraną w tą stronę i to są te piękne papiery właśnie z tej kolekcji Ceramic. Dalej mamy kartę, która się nam otwiera na boki, do góry i na dół. Także tu osiem zdjęć i większe pod spodem nam się zmieści. I oczywiście zamykane na magnesik. Tutaj mamy belly band ozdobiony y, takimi perełkami. I za belly bandem jedną książeczkę otwieraną w ten sposób. Dalej mamy dwie karty. Tu są właśnie te z tej kolekcji piętnaście na trzydzieści papiery. Otwierane są jedna, z jednej i z drugiej strony te klapki są otwierane do góry. Dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście w jednej i w drugiej, czyli w sumie cztery. I dodatkowo tutaj są po dwie maty na zdjęcia, też na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Więc kolejne cztery zdjęcia. Następne strony to mamy dwie maty z miejscem już do włożenia zdjęć, podklejone na tekturkach, zrobione z rameczką na zdjęcia trzynaście na osiemnaście. Karta jest otwierana jedna w jedną, druga w drugą stronę. I na ostatniej karcie, na ostatniej stronie mamy belly, mamy, przepraszam, waterfall i te papiery z tej kolekcji piętnaście na piętnaście centymetrów, niebieściutkie, śliczne. Nam się zamykają na magnesik. No i tak to się prezentuje. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, papa.